Hello, hello, cześć kochani. Przychodzę ze spontanicznym live'ikiem z lasu. <laughs> Ten dzisiejszy live będzie live'em z cyklu Live od serca i będziemy mówić o moim ostatnio ulubionym temacie, <laughs> czyli o pasjobiznesie w zgodzie z sercem. A konkretnie dzisiaj chciałabym poruszyć temat lekkości w pasjobiznesie. Lekkości, przepływu naszej energii w naturalny dla nas sposób. Hello, hello, witam Was. Także dzisiaj temat lekkości w pasjobiznesie i bycia takim align ze swoją energią. Chciałabym zacząć od tego, <laughs> że wiele osób, które zaczynają prowadzić swój biznes, mają takie stare programy związane z tym, jak powinno się pracować, jak wygląda prowadzenie biznesu. I bardzo wiele z tych programów to są programy, wiecie, takie mocno osadzone w energii męskiej. To są takie programy, że bez pracy nie ma kołaczy, <laughs> że żeby coś osiągnąć, to trzeba ciężko pracować, to trzeba zapieprzać, to trzeba być przytwierdzonym po prostu jak ta skała do krzesła przez ileś godzin w ciągu dnia bez możliwości wzięcia oddechu i tak dalej. Z moich już dość długich 5-letnich obserwacji mojego <laughs> pasjobiznesu wynika, że im bardziej pozwalam sobie na płynięcie z lekkością, tym lepsze rezultaty widzę w swoim pasjobiznesie. Tym z większą lekkością przyciągam właściwych dla siebie klientów, tym jestem szczęśliwsza, <laughs> spokojniejsza, bardziej spełniona i to wszystko po prostu płynie naturalnie. Kiedy? Kiedy kocham siebie. Kiedy pozwalam sobie podążać za moim ciałem. To jest ta lekkość. Czyli moje ciało czuje, że potrzebuje wyjść na spacer. Okej, ja mu na to pozwalam. Co robię? Skończyłam sesję, <laughs> spakowałam się w plecaczek laptopa. Mam jeszcze rzeczy do wykonania, do zrobienia dzisiaj.
Idę sobie przez las <laughs> z moim laptopikiem w plecaczku, idę sobie do kawiarni dokończyć pracę w innej przestrzeni, bo tak po prostu poczułam impuls, tak? I pozwalam sobie na to. I nie wmawiam sobie, wiecie, że prawdziwy biznes i praca to jest siedzenie przy biurku, <laughs> że jak sobie gdzieś pójdę, to coś stracę czas. Nie. Ja już się nauczyłam przez te 5 lat, że naprawdę im bardziej podążam za ciałem, za naturalną potrzebą, na przykład właśnie moje ciało potrzebuje się poruszać, tym są lepsze rezultaty i efekty. <laughs> Także to jest jeden ten taki element lekkości. Pozwolenie sobie płynąć z naszymi naturalnymi potrzebami. To jest oczywiście też kwestia czasu, kwestia zbudowania zaufania, tak, do siebie, do właśnie swojej natury, poznanie tej swojej natury. Bardzo pomocny tutaj jest też system Human Design. W perspektywie Human Design ja na przykład jako manifestor nie znoszę w ogóle żadnych ograniczeń, tak? Rutyna mnie zabija, <laughs> więc ja po prostu, żeby mój biznes płynął, to ja potrzebuję mieć tej codziennej wolności, że ja tak do końca mam jakieś elementy rutyny w swojej pracy, ale tak naprawdę to jest wszystko bardzo elastyczne. Okej, no sesje mam umówione powiedzmy no na sztywno, tak, dane terminy sesji i tak dalej, ale jeżeli ja kończę, słuchajcie, 3-godzinną sesję odczytu Human Design i mam inne rzeczy do zrobienia, które nie wymagają mojego bycia w zamkniętym przestrzeni w moim biurze, w gabinecie, to po prostu mogę sobie iść, popracować do parku, do lasu, <laughs> do kawiarni i tak dalej. I też z perspektywy Human Design ja mam w swoim designie Active Body, aktywne ciało. I moje ciało potrzebuje też tego ruchu, tak? Tego zmiany przestrzeni. To jest coś naturalnego dla siebie, dla mnie. Więc warto poznać w ogóle swój design, żeby wiedzieć i dostosować nie siebie pod swój pasjobiznes, tylko dopasować swój pasjobiznes do swojej natury, do swojego naturalnego przepływu, do swojego naturalnego rytmu i zbudować pasjobiznes, który będzie odpowiadał tobie, twojemu stylowi życia wymarzonemu, temu, jaką ty jesteś osobą, jak przez ciebie energia przepływa. To jest bardzo ważne. Polecam. <laughs> Także to jest jedna strona medalu, jeśli chodzi o ten temat lekkości w pasjobiznesie. Bardzo pokrótce tutaj <laughs> dzisiaj omówiona spontanicznie. Ale jeszcze chciałam drugi temat, jak już jesteśmy na live, poruszyć. Też związany z lekkością.
Uwielbiam hasło za uwagą podąża energia. Jakbym miała ze wszystkich, wiecie, haseł rozwojowych podać jedno takie najulubieńsze, to myślę, że ono byłoby w pierwszej piątce na pewno. Za uwagą podąża energia. Jeżeli prowadzisz swój pasjobiznes <laughs> i chcesz płynąć z większą lekkością, to pamiętaj o tym haśle. Proszę Cię, pamiętaj o tym haśle. Za uwagą podąża energia. Energia jest po prostu wszystkim. Jest wszystkim. I ciężka praca się nie sprawdza. Już przeszliśmy, jesteśmy na takim etapie naszej ewolucji, transformacji, że liczy się właśnie to podążanie za sercem, a nie ciężka praca. I Ty możesz, uwierz mi, <laughs> bo to działa, przyciągać do swojego biznesu partnerów, kursantów, klientów z lekkością. Kiedy? Kiedy Ty naprawdę skupiasz się na wdzięczności. Na wdzięczności za każde spotkanie. Ja po prostu po każdej sesji, możecie to <laughs> czasami obserwować, jak akurat mi się zachce i nagram się, ale ja po każdej sesji, którą prowadzę, po prostu za to dziękuję. Dziękuję, ale tak wiecie, szczerze w sercu dziękuję. Dziękuję, to jest naturalne, jakby to nie jest coś z umysłu, tylko to jest to czucie, że ja dziękuję, że ja spotkałam się z tym człowiekiem, tak, że mogłam być przez chwilę w przestrzeni tej osoby, że ona mnie zaprosiła do swojego życia. To jest po prostu dziękowanie. <laughs> To jest pokazywanie wszechświatowi, to jest modlitwa do wszechświata o więcej tej obfitości, tego przepływu. I to płynie do nas z lekkością, jeżeli my naprawdę czujemy tą wdzięczność w sercu. Więc ta uwaga nasza powinna się skoncentrować właśnie na tym, co już jest, wiecie, dobrego w naszym pasjobiznesie, za co już możesz podziękować, na czym się już dobrym możesz w tym momencie skupić. No, także to. <laughs> Jeżeli chodzi o błędy na poziomie energii, jakie wiele osób początkujących popełnia, a wiem to oczywiście też ze swojego doświadczenia, bo tak naprawdę taki większy przepływ, taką lekkość zaczęłam czuć w pasjobiznesie tak około 2 lata temu, myślę, a prowadzę go od 5 lat, więc popełniłam całą masę, w cudzysłowie, błędów, bo to tak naprawdę są lekcje, nauka, doświadczanie. Aż się sapałam tutaj idąc. Ale jaki to jest w cudzysłowie błąd, który wiele osób według mnie popełnia i sama też go popełniałam? Skupianie się na, nawet jeżeli widzimy, że coś się dobrego już zadziewa, że zaczyna nam płynąć, że mamy klientów, to często ludzie się skupiają na strachu. Niby prosisz wszechświat, tak? Chcę mieć tych klientów, ale tak naprawdę koncentrujesz swoją uwagę na braku. Nie, to nie jest informowanie wszechświata. O, z radością, otwartym sercem.
Wspaniale, że mam tych cudownych klientów. Zapraszam więcej do mojej przestrzeni, tylko to jest z poziomu ścisku, takiego poziomu, kurczę, jakiegoś tam klienta masz, boisz się, że nie będzie kolejnych, boisz się, że ta obfitość zostanie zablokowana, albo że jej nie rozwiniesz, no bo jak zaczynasz, <laughs> to wiadomo, że potrzeba też czasu, ale niekoniecznie dużo czasu, żeby rozwinąć swoje działania. Dlatego tak ważne jest świadome wracanie do poczucia wdzięczności. Dziękowanie i z tego poziomu, jak faktycznie właśnie coś się wydarzy, jesteś na przykład po sesji, czy coś sprzedajesz i coś udało, w cudzysłowie, coś sprzedałaś, to wdzięczność za każdy taki moment, na tym się skupiaj i z tego poziomu wysyłaj intencje o więcej, tak? Z tego poziomu, a nie z poziomu a nie wiem, czy będzie, czy zabraknie. To jest temat, z którym bardzo często pracuję też z moimi klientkami na sesjach coachingowych. Tutaj też znowu pomaga nam, przychodzi nam z pomocą system Human Design, znajomość dokładnie swojego designu, właściwości swoich i skupienie się też na nich, na tych mocnych stronach, na tych potencjałach, bo to pozwala nam połączyć się, tak, wykonywać pewne rzeczy, które też w naszym pasjobiznesie stają się tą esencją, podnoszą w ogóle nasze wibracje na co dzień. Tak jak mówiłam na początku tego live'a, na przykład dla mnie, jako dla manifestora, siedzenie, a tak próbowałam, tak, w pierwszym roku mojej działalności, ja, wiecie, po pracy na etacie, ja próbowałam się zmuszać do tego, żeby na przykład siedzieć przy biurku 8 godzin i wykonywać pracę. I to było, to nie działało. To nie działało. Słuchajcie, ja teraz <laughs> pracuję o wiele mniej. To jest różnie, tak? Bo są momenty, jak mam taką wielką falę, jakiś creative urge, jakiś projekt większy, jakiś kurs, o nim mówię, tworzę, zapraszam. A są momenty, kiedy po prostu prowadzę sesje indywidualne. Akurat w danym momencie na przykład nie tworzę kursu, no to wtedy tych godzin jest mniej, ale to jest, jakby cały czas mam wypełnioną moją praktykę coachingową, że tak to ujmę. I to się dzieje tak jakby już samo, tak? W sensie, okej, czasami oczywiście trzeba pokazać, poinformować, tak? Powiedzieć, czym się zajmujemy, ale znowu to trzeba robić z poziomu radości, przepływu. To jest takie wtedy naturalne. <laughs> I ja często teraz w ogóle nie wiem, skąd jacyś klienci do mnie trafiają. Ktoś kupuje analizę, odczyt. Ja nawet nie wiem skąd, jak, gdzie w wszechświecie, skąd ta osoba w ogóle do mnie trafia. Potem się okazuje, że ktoś tam kogoś polecił, gdzieś ktoś, przypadek, wiecie, synchroniczności, ale nie mam żadnych lejków sprzedażowych, w ogóle czegoś takiego nie mam.
No i mój biznes sobie płynie, bo energia jest najważniejsza. Naprawdę. Kiedyś bym w to nie uwierzyła, powiem szczerze. Bym się pewnie popukała w głowę, <laughs> gdyby, jak zaczynałam te 5 lat temu, ktoś mi tak powiedział, bo byłam wtedy mocno jeszcze też, mimo już tam swoich różnych procesów, ale jeszcze byłam też mocno w umyśle i starałam się, wiecie, ogarnąć tak bardziej po męsku właśnie, wiesz, takie kursy różne, takie stricte marketingowe i tak dalej, ale to nie płynęło, to nie działało. I dopiero jak zaczęłam się mocniej łączyć z tym, kim ja naprawdę jestem, jak ja chcę naprawdę działać, nie z poziomu, jak mi się wydaje, że powinno to być, <laughs> tylko w zgodzie ze swoją naturą, to wszystko się zmieniło. Dobra, kończę, bo dochodzę powoli do mojej kawiarni. Życzę Wam pięknego popołudnia. No i co? I będziemy się spotykać na kolejnych live'ach. Będę jeszcze dawać znać. Ten był spontaniczny, ale planuję zrobić jakiś taki cykliczny live raz w tygodniu, właśnie w tematach pasjobiznesowych. Także będę Was na stories informować. Jeżeli Was to interesuje, to zaglądajcie na stories <laughs> i będzie info. Buziaki, pa pa.